Szanowni Państwo, przyszedł moment, kiedy kolejna <laughs> osoba przechodzi na emeryturę, zasłużoną emeryturę. Osoba, z którą mieliśmy okazję przez wiele lat współpracować, która w bardzo widoczny sposób pracowała na rzecz miasta, ponieważ mówię o pani Barbarze Liszkiewicz-Czyżewskiej, zastępcy dyrektora Miejskiej Pracowni Urbanistycznej. A zatem praca, którą pani wykonywała na rzecz miasta i mieszkańców, to jest to, co możemy obserwować, spacerując praktycznie po każdym zakątku miasta. Chciałabym w imieniu Rady Miasta bardzo serdecznie pani podziękować za te lata pracy, podziękować za naszą współpracę. Mamy nadzieję, że z wiedzy i doświadczenia będziemy jeszcze mogli czasami, może bardziej prywatnie, ale korzystać. No, bardzo pani przyczyniła się do tego, jak nasze miasto się zmieniło i zmienia i mamy nadzieję, że na tej zasłużonej emeryturze, jak będzie pani obserwowała to, co my tutaj robimy, to będzie pani patrzyła z dumą na to, jak się miasto rozwija.
Witam serdecznie wszystkich Państwa. Oczywiście także chciałbym za ten wspaniały okres podziękować. Zdradzę nieco kuchni, Szanowni Państwo, bo my z Miejską Pracownią, która dzisiaj jest tu licznie reprezentowana, niekiedy prowadzimy bardzo ciężkie rozmowy, szukając jak najlepszych rozwiązań. One zawsze mają odzwierciedlenie później tutaj na sali, bo przecież wszystkie dokumenty, które w pracowni powstają, trafiają do Państwa z argumentacją. To są zawsze dokumenty bardzo wysokiej jakości i cieszę się, że pracownia taką pozycję sobie wypracowała. Dziękuję pani dyrektor, pani zastępcy dyrektora i tutaj też jest licznie zgromadzona drużyna, która tą ekipę tworzy. Myślę, że to jest duża satysfakcja dla kogoś, kto pracuje w planistyce, chociaż to są często plany, które mogą się zrealizować niekiedy szybko, w ciągu kilku miesięcy czy kilkunastu miesięcy, niekiedy lat, a niekiedy też już nauczony właśnie w toku tych rozmów. Planiści planują niekiedy 20 i 30 lat naprzód rozwój miasta, rezerwując pewne tereny, przewidując pewne działania i to jest coś, co myślę z czasem ten efekt przychodzi i to jest ta satysfakcja. Także serdecznie pani dyrektor dziękuję za wszystkie rozmowy, które spędziliśmy, dyskusje i za tą wspaniałą pracę i dziękuję jeszcze raz bardzo mocno.
Obserwować, tylko proszę raz po raz dyskretnie się pamiątkę dzisiejszego spotkania i tego okresu takiego. Jak patrzę na plac Stare Miasto, jeden z bardzo ważniejszych, który wiemy, jak tchnął ducha w tą przestrzeń.
Bardzo dziękuję Państwu, panu prezydentowi i Państwu. Muszę przyznać, że miałam to szczęście w moim życiu, że praca zawodowa, praca związana z urbanistyką była moim hobby i myślę, że <laughs> nawet pomimo, że już kończę tutaj pracę, to będę się tym na pewno interesować, podglądać, co się dzieje w mieście. To była praca, urbanistyka jest takim zajęciem interdyscyplinarnym, także nigdy nie można było się nudzić, zawsze były nowe wyzwania, trzeba było ciągle się doskonalić, szkolić i myślę, że to jest takie charakterystyczne dla urbanistów, że mają szeroką wiedzę, począwszy od spraw czysto warsztatowych, projektowych, twórczych, które czasami były nazwane fantazją Morganą, tak? <laughs> Tak. Ale na efekty trzeba było długo czekać. No ja pierwszym moim projektem był Górny Taras Osowej Góry, ten cały zespół. To była, a wiem, i mam nadzieję, że się dobrze mieszka. To była wielka polana z trzema tylko zagrodami, pola uprawne. To był 75 rok, kiedy zaczęłam robić ten projekt po przyjeździe do Bydgoszczy. I wyjątkowo szybko to osiedle się zrealizowało. Natomiast takie są projekty, na które trzeba czekać 30-40 lat. Tak było z trasą WZ, tak było na przykład z zagospodarowaniem Fordonu, który był we wcześniejszych planach.
Także, ale urbaniści, zawsze powtarzam to kolegom, że muszą być optymistami, bo po prostu mają swoje racje i tylko sprawa również, żeby i społeczeństwo dojrzało, bo czasami są takie konfliktowe sprawy, ale my jesteśmy otwarci na wiele dziedzin życia. Także bardzo dziękuję Państwu. Jestem wzruszona w tej chwili <laughs> bardzo. To był wspaniały okres w moim życiu, kiedy mogłam pracować. Dziękuję i do usłyszenia, może do zobaczenia.